Cześć dziewczyny, dzisiaj coś na temat naszych pięknych, zmysłowych, atrakcyjnych ust. No bo jak wiadomo, jesteśmy kobietami, bardzo byśmy chciały, żeby tak było. Mam zestawik, drobny zestawik, który chciałam Wam, chciałabym Wam zaprezentować. Jest to peeling do ust, czyli taki pierwszy krok ku gładkim ustom. I druga rzecz to jest balsam. Balsam, który nawilża nam usta przez cały dzień. Słuchajcie, peeling składa się z y, drobinek cukru, olejku jojoba i masła shea. Ma taki delikatny różowy kolor. Przepięknie pachnie takim świeżym, soczystym arbuzem. Nabieramy na palec, rozsmarowujemy po ustach, wywołując, nawet no, że nie wywołując, tylko zmuszając nasze usta do lepszego ukrwienia. Jeżeli zostaje nam nadwyżka, możemy ją ściągnąć, możemy ją ściągnąć delikatnie chusteczką higieniczną, ewentualnie można przepłukać wodą. Czyli pierwszy krok mamy za sobą. Drugim krokiem jest balsam. Właśnie a propos tego balsamu, słuchajcie, wyczytałam ostatnio gdzieś yy, w jakimś kobiecym czasopiśmie, że yy, nie należy oblizywać ust, bo jest to taki jak gdyby zaczarowany krąg. Idziemy po ulicy, czujemy, że usta, czy siedzimy w pomieszczeniu, czujemy, że nasze usta są spierzchnięte. Naszym odruchem jest, chcemy je nawilżyć, więc językiem nawilżamy. I to jest jeden z zasadniczych błędów, ponieważ gdy tylko oblizujemy usta, wywołujemy wysychanie tego naskórka. Dlatego lepiej by było mieć taki balsam, który nawilża usta przez cały dzień. Słuchajcie, ten nasz balsam zawiera w sobie olejek z nagietka, witaminę E, olejek jojoba, który i ten balsam łagodzi, regeneruje, zmiękcza i poprawia nasze podrażnione usta. Także myślę, że balsam jak najbardziej. No i peeling, żeby zmusić jak gdyby nasze usta do zmusić, no może nie zmusić, no ściągnąć ten martwy naskórek i do takiej atrakcyjności, do wywołania super atrakcyjności. Także yy, komplet niesamowity, rewelka, polecam w stu procentach. Na razie, do zobaczenia w przyszłości. Pa!